Wyboru.
Witam Państwa ponownie po przerwie. Otwarte studio. Michał Drzewicz z moim przyjacielem Arturem Pieńkowskim. Artur, w poprzedniej części rozmawialiśmy, dlaczego akurat rower, dlaczego taki i jak się zachowywać z grubsza na ulicy. Na co zwracać uwagę właśnie podczas wycieczki rowerowej? Na co możemy być najbardziej narażeni, jeżeli chodzi na przykład o jakąś usterkę, awarię? Co się kolokwialnie mówiąc może zepsuć najbardziej, najszybciej?
Najczęściej to dętki. To wiadomo, że szkoła rozsypane na ulicy, czy jakieś drobne kamyczki, które wchodzą w oponę, czy jak mamy zdarty bieżnik, bo dawno opony nie zmienialiśmy, to nawet najmniejszy kamyczek może przebić tą dętkę.
Dętki. Mhm.
W następnej kolejności może się zepsuć łańcuch, rozegrać przerzutka. Hamulce mogą przestać działać, bo na przykład no to mam akurat hamulce tarczowe, jak są hamulce typu V-brake, może się koło scentrować i zacząć obcierać o jedną z jednej strony hamulec.
Mhm. Ja Państwu podpowiem. Więc tak, hamulce tarczowe, jak widać, jest to tarcza przymocowana do koła, podobnie jak w motocyklu. Hamulce typu V-brake są to hamulce, które montujemy na ramie, tudzież z przodu na widelcu. Dwie szczęki w tym samym momencie, <laughs> przynajmniej tak powinno być, ale nie oszukujmy się, większość Polaków ma to rozregulowane.
No tak.
Dwie szczęki w tym samym momencie z taką samą siłą naciskają na obręcz, czyli ten element koła, który nie jest oponą. Myślę, że Państwo wiedzą, ale dla tych, co nie wiedzą, dętka to jest taki kawał gumy, który jest w jeszcze jednej gumie. Kiedy ostatnio zdarzyło Ci się na przykład mieć kraksy na rowerze?
Znaczy, kraksy jako kraksy to w zasadzie nigdy tak, żeby aż przelecieć przez Krynicę, bo mi ktoś zajechał drogę. Ostre hamowanie zdarza się przynajmniej raz dziennie, kiedy wracam z pracy albo jadę do pracy, bo jakiś niedzielny kierowca zajedzie mi drogę na pasach, mimo że ja mam zielone światło, a on skręca, prawda, przy strzałeczce zielonej. No, ale taką kraksę, żeby, nie wiem, wpaść komuś na maskę, to jeszcze całe szczęście mi się nie zdarzyło.
A nie wiem, czy pamiętasz, bo jak to było coś poważnego, to pewnie nie, ale coś właśnie, jeżeli chodzi o jakiś tam wypadek, kraksę taką najbardziej, która ci utkwiła gdzieś tam z tyłu głowy?
To takie wypadki, jeżeli chodzi o to bardziej, kiedy jeszcze korzystałem z roweru jako nie ze środka transportu, ale jako z dostarczania porcji adrenaliny na hopach rowerowych.
Mhm. Czyli bardziej jako samolot.
Tak.
Coś poważnego? Jakieś urazy? Ja sobie nie przypominam, żebym się w szpitalu kiedyś.
Nie, obicia, głównie obicia, jakieś siniaki, zdarcia, to co się najczęściej zdarza, kiedy w locie coś nie wyjdzie, w lądowaniu, a lądowanie jest no, dość krzywe.
My przez ten, powiedzmy, okres dorastania, który spędziliśmy z rowerem, jakoś tak się otarliśmy, nie? Że nigdy nic poważnego nam się nie działo.
No udało nam się, tak.
Udało nam się, mieliśmy fuksa, ale to dlatego, że kiepsko nam wychodziło, czy dlatego, że byliśmy tak ostrożni?
Myślę, że to bardziej tu ostrożność. No, ja podchodziłem trochę do tego z dystansem, szukałem tej adrenaliny, ale w zdrowych granicach. Nie leciałem na hopę, której nie znałem, która miała, nie wiem, wybicie 3-4 metrowe z dziurą 5-metrową, <laughs> bo to nie o to chodzi. Mierzyłem sił na zmiary i myślę, że dzięki temu udało mi się obejść bez poważniejszych obrażeń.
Ja pamiętam, że ja się bałem każdej nowej hopy. Hopa, drodzy Państwo, to jest taka malutka górka, z której rozpędzamy się na przykład z innej górki, tak? I z której się wybijamy i sobie lecimy na rowerze. To taki sport. Nie było takiej właśnie hopy nowej, której jeszcze nie miałem przyjemności, z której jeszcze nie miałem przyjemności skoczyć, której bym się nie bał. Zawsze to było tak, że jak brałem rower i byłem na górze, też mi chodziły ręce.
Mhm.
I w sumie <laughs> to jest dobre pytanie, dlaczego ja to robiłem, bo strach był tak duży, że często nie podchodziłem do lotu, a mimo wszystko w pewnym momencie się łamałem i jakoś to wychodziło.
Normalne, nie wiadomo skąd wziąć najazd, skąd wziąć rozbieg na hopę i jak bardzo się wybić. No, trzeba. Najlepiej mieć kogoś, kto już tą hopę latał i się go zapytać.
Mhm. No, chyba że ją przed chwilą zbudowaliśmy, jak było parę razy, i metodą prób i błędów, tak?
To co innego, dokładnie. <laughs>
Nikt chyba nie był w szpitalu z naszych znajomych.
Nie przypominam sobie.
Znaczy z takich bliższych, tak? No bo z dalszych chociażby Rufus, tak? Wtedy jak byliśmy na Starym Mieście.
No ale to była wada sprzętu.
Ciekawa historia, drodzy Państwo. Kolega zjeżdżał po schodach i rower pękł... Nie. Widelec, tak?
Od rury sterowej się odczepił.
Od rury sterowej. Rura sterowa, drodzy Państwo, to jest taki kawał rury, który mamy w ramie. Kończy się tutaj, gdzie trzymamy ją tak zwanym mostkiem, czy tudzież wspornik, gdzie trzymamy kierownicę.
Wspornik.
Na koniec mamy kierownicę, czyli
System kierowniczy <laughs> zawiódł tak.
system kierowniczy. Tak, system, zawiodło wszystko. Kolega miał problemy ze szczęką. Pozdrawiamy cię, Rufus, teraz wszystko z nim wszystko w porządku. Chyba później zaczął kolekcjonować antyki.
Tak.
Artur, jeździsz częściej po ulicy czy po ścieżce?
To różnie. Po ulicy trochę jest wygodniej z tego względu, że jest lepsza nawierzchnia. Wiadomo, asfalt trochę mniejszy opór toczenia.
Mhm.
Na kostce Bama mniej wygodnie się jedzie. No, na nieszczęście tam, gdzie moja droga do pracy nie jest wyposażona w ścieżkę rowerową, nad czym bardzo ubolewam, choć cieszę się, że coraz więcej tych ścieżek się pojawia w Warszawie.
Mhm. Tak, jest ich zatrzęsienie.
I skutecznie powolutku się rozbudowuje, jednak jeszcze jest ich mało. Staram się korzystać z chodnika, jeżeli nie ma pieszych, bo no wiem, że sam jestem kierowcą, wiem, jak reaguję na rowerzystów, więc staram się nie dawać im pretekstu do tego, żeby mnie obtrąbili czy podnieść im ciśnienia.
No właśnie. Właśnie miałem do tego przejść. Jeżeli przesiadasz się z dwóch na cztery kółka, jak reagujesz na rowerzystów?
Po pierwsze patrzę, czy któryś z nich ma oświetlenie, kiedy jedzie wieczorem, kiedy ja jadę spokojnie ulicą, prawda, 80 na godzinę. Przykładowo i nagle wylatuje mi taki nieoświetlony rowerzysta zza rogu, no to wiadomo, że mi ciśnienie podskakuje, bo trzeba szybko zareagować, żeby go nie rozjechać. Przy okazji też samemu się narażam na jakieś niebezpieczeństwo, ale jeśli jest w porządku, ma kask, ma oświetlenie i go widać z daleka, no to mam możliwość wcześniejszej reakcji.
Ja mam na przykład w ogóle bzika na punkcie bezpieczeństwa, bo oprócz tego, że mam z tyłu oświetlenie w rowerze, to mam jeszcze naklejki, które odbijają właśnie światło samochodów.
No.
Plus jeżdżę w kamizelce, takiej jaką na przykład Państwo zakładacie, kiedy autem w samochodzie zmieniacie na przykład koło na drodze, prawda?
Odblaskowej kamizelki, tak.
Odblaskowej, dokładnie. Zgubiłem słowo, ale dzięki za pomoc.
I czy jestem widoczny? Myślę, że tak, bo osoby, które na przykład znajome jadą samochodem, mówią super, fajnie, że to robisz. Ale myślisz, że wystarczy oświetlenie z tyłu, czy właśnie jeszcze fajnie zakładać taką kamizelkę?
Znaczy wiadomo, że im więcej tego, tym lepiej. Mniejsze prawdopodobieństwo, że jadący z tyłu człowiek samochodem nie potrąci nas, narażając nas na jakiś uszczerbek na zdrowiu, wiadomo. Że dlatego im więcej, tym lepiej. No ja się ograniczam do tego, co mam na rowerze, czyli lampki tylnej i odblaskach na pedałach i w kołach, ewentualnie jeszcze dodatkowej lampki na plecaku.
Mhm. Masz lampkę na plecaku?
Tak.
Nie, no to fajnie, już masz dwie lampki, tak?
Tak.
Twoja lampka z przodu jest bardzo malutka, ona pełni funkcję właśnie pokazywania, że jedziesz, niż oświetlenia, tak?
No taki, że jadę, tak, no oświetlenie. No gdyby to był las i byłoby bardzo ciemno, to oczywiście jakieś tam światło by dawało, ale wieczorem, gdzie jest ulica oświetlona bardziej, żeby sygnalizować jadącym z naprzeciwka, że nadjeżdżam, żeby mnie nie rozjechali.
No tak. Mhm. Mhm. Fajne jest to, że no widzę, że masz jeszcze od nowości, tak? Odblaski w rowerze z przodu i z tyłu, że nie robisz tego, co robi większość młodych ludzi, tak?
Mhm.
Czyli od razu odkręcamy odblaski, bo to głupie, bo jak się pokaże na osiedlu i...
Nie no, jak miałem rower do sportów grawitacyjnych, to oczywiście szybko się tego pozbywałem, bo to też to mi się nie bardzo Tak, stylowa Lance, ale to mi się do niczego nie przydawało, bo mniej się na nim przemieszczałem, wtedy bardziej autobusem, a teraz jeśli już się poruszam normalnie w ruchu ulicznym, to korzystam z tego, no, żeby nie dać komuś powodów do przejechania mnie.
Nie no, okej, no nie ma tak zwanej stylowy, tak? Mhm. Często jeździsz na rowerze?
No, jak mówię, 15 km przynajmniej dziennie, jak do pracy jadę, staram się jak najczęściej, jeżeli mam coś do załatwienia na mieście i wiem, że mam gdzie postawić rower, bądź wiem, że mogę z nim wejść, to biorę rower. Lepsze to niż jazda samochodem niż autobusem.
Mhm. No tak, stanie w korkach, tak, spalanie benzyny.
Taniej wychodzi generalnie.
No tak, no i plus dla zdrowia, tak, bo nie rośnie ci brzuszek za kierownicą, tylko właśnie go spalasz też za kierownicą, więc no jest to jakiś plus.
Benzyna dokładnie to jest koszt, tak, no. No, tak. Tak, jak powiedział mój znajomy ostatnio, że samochód to jest, zżera twoje pieniądze i rośnie ci przez niego brzuch, a samochód, a rower spala twój tłuszcz na brzuchu i jeszcze na twoje pieniądze, dokładnie.
I zaoszczędzasz pieniądze, więc... Artur, jeżeli jedziesz sobie na wycieczkę rowerową, na przykład z Gosią, twoją dziewczyną, gdzie lubicie jeździć po Warszawie?
Przyjemny z pożytecznym.
Okolice Warszawy, gdzie można pojechać, żeby właśnie spędzić miło czas, ale też żeby po pierwsze nie jechać za daleko, po drugie, żeby jechać komfortowo na przykład, żebyśmy mogli zabrać ze sobą dzieci, tak, albo osoby mniej doświadczone na rowerze, żebyśmy musieli cały czas jechać na przykład przez most albo generalnie po ulicy. Nie zmęczyć się, miło spędzić czas na przykład, nie wiem, sobotnie popołudnie.
Ja lubię tak nie do końca dookoła po Warszawie, ale wzdłuż Wisły, nad Wisłą przejechać się, prawda, wzdłuż, jadąc Wisłostradą, mieszkam na Targówku, z Targówka wyruszyć sobie w stronę mostu, na przykład Gdańskiego, z mostu Gdańskiego wyruszyć potem w stronę południową do mostu Siekierkowskiego, mostem Siekierkowskim przejechać sobie na drugą stronę, bo tam jest bardzo ładny widok, bardzo lubię widok panoramy Warszawy.
Mhm. No bardzo lubię przyjeżdżać przez Siekierkowski rzeczywiście.
Jest szeroki chodnik, jest chodnik rozdzielony na ścieżkę dla rowerzystów i ścieżkę dla pieszych. No i z powrotem wzdłuż wału Miedusińskiego też, gdzie jest przyjemnie, bo Wiatr delikatnie wieje, prawda, od wody. Jest też ścieżka dla rowerzystów, no przyjemnie się tamtędy jeździ.
Przypomnij mi, ścieżka, jeżeli chodzi właśnie o Wał Mojezierzyński, ona idzie później cały czas przez Pragę, jeżeli chodzi o praską stronę Wisły, czy ona gdzieś się w którymś momencie kończy?
Kończy się mniej więcej na wysokości mostu Śląsko-Dąbrowskiego, ale tam dalej jest na tyle szeroki chodnik, że można by rowerem pojechać do przodu spokojnie.
No równie dobrze możesz przejechać przez Park Praski, prawda? Więc...
Dokładnie, ale nawet nie widzę sensu, zasadności, żeby tam dalej ścieżkę rowerową prowadzić, bo zaraz jest most Gdański, tam w zasadzie kończy się już chodnik i wjeżdżamy już w stronę Żerania.
No tak, rzeczywiście. A powiedz mi, jesteś tym typem rowerzysty, który nie boi się zapiąć rower i sobie pójść do sklepu na przykład, czy raczej jesteś człowiekiem, który nie schodzi z roweru, jak już z nim wychodzi na ulicę?
No nie, nie, nie. Ja znaczy, po pierwsze jeszcze nie dorobiłem się niestety zapięcia, ale staram się rower trzymać przy sobie. No, nasłuchałem się różnych opowieści od znajomych, czy od klientów ode mnie w serwisie.
Mhm.
Stąd wiem, że złodziej teraz nawet potrafi wyjść z diaksem po to, żeby przeciąć szybko łańcuch, który kupi się, prawda, łańcuch tej średnicy w Leroy Merlin z kłódką, przywiesi się rower do jakiejś kraty, 5 minut nas nie ma i roweru też nie ma.
Tak, też słyszałem takie historie parę razy rzeczywiście. Też nie ma. Mhm.
Jak wracamy?
Ja słyszałem kiedyś taką historię, mój znajomy z poprzedniej pracy mi opowiadał, że właśnie kupił sobie taki kawał łańcucha i kupił sobie taki kawał kłódki. Po pierwsze, jeździł z tym i w pewnym stwierdził, że już chyba powoli ma skoliozę tego wszystkiego, a po drugie przypiął nas pod pracą rower.
Mhm.
Wychodzi z pracy, roweru nie ma, ale łańcucha też. No i zaczął się zastanawiać, co się dzieje, tak? No bo generalnie, no po co złodziejowi przecięty łańcuch? Przecięli metalowy element, do którego zapinał rower. Złodziej stwierdził, że łatwiej jest mu przeciąć kawałek rurki niż gruby kawał.
No dokładnie.
Jak zabezpieczyć rower przed kradzieżą? Bo wiadomo, tak, drodzy Państwo, nie ma, przynajmniej ja wychodzę z takiego doświadczenia, nie ma stuprocentowej pewności, że zostawimy rower, pójdziemy do kina, restauracji na zakupy i ten rower zawsze będzie na nas czekał, bo ja wychodzę z założenia, że nie ma idealnego środku, jeżeli chodzi o zapięcie roweru, zabezpieczenie. Co byś doradził, jeżeli chodzi o nasz rynek? Co kupić? Co według ciebie teoretycznie jest najpraktyczniejsze, najlepiej się sprawdza?
Z tych zapinek, które mam u siebie dostępne w sklepie, najskuteczniejsze do tej pory są takie albo właśnie grube łańcuchy typowo pod rower przystosowane.
Mhm. Tudzież pod motocykl chyba, prawda? Też często ludzie kupują zapięcia motocyklowe.
Tak, dokładnie. Tak zwany ulok, taki kawał prętu, który jest zagięty w takie U z zamkiem, prawda, prostopadle do niego umieszczonym.
Mhm.
Krótkie jest to zapięcie, nie można dwóch rowerów do niego przypiąć, ale jest...
Aż to zależy, tak? No bo też na rynku są dłuższe, to no tylko że wtedy, jeżeli na przykład, nie, drodzy Państwo, no tak zwane właśnie uloki, tak? Czyli ten kawał prętu, który wygląda mniej więcej tak, jak przed chwilą pokazałem. No plus jest taki, że teoretycznie według opinii producentów, no jest to chyba najlepsze zapięcie, ale No, jest problematyczne. Jeżeli mamy małego uloka, możemy, ja na przykład ja mam takiej wielkości uloka, przypinam go sobie do szlufki, jak jadę od paska, no ale gdyby był większy, to już byłoby to dla mnie niewygodne, musiałbym brać plecak, ale jeżeli mam ochotę przejechać się bez plecaka, to nie wiem, jest 30 stopni w cieniu, biorę plecak i mam za chwilę całe plecy mokre, bo mam uloka, więc to też nie ma sensu. Ale no wszystko ma swoje plusy i minusy, tak? Zapięcie do roweru no jest fajne, tak? Bo jak nazywam to żmija, tak? Bo ta linka się tak zwija. Można ją sobie przyczepić do ramy, można ją wsadzić do plecaka.
Taki wężyk.
Jest wygodniejsza, no ale
Poręczniejsze, ale mniej, jest mniejsze prawdopodobieństwo, większe prawdopodobieństwo, że ktoś może ten rower ukraść.
właśnie. Drodzy Państwo, no dwie rzeczy, no, które myślę, że Artur się ze mną zgodzi, trzeba zwracać uwagę, jak wjeżdżamy na rower, na wycieczkę. Po pierwsze, czy działają hamulce? Po drugie, czy działają przerzutki? Czy nasz rower ma oświetlenie? Jeżeli ma, to sprawdzić, czy jest sprawny. Też jest bardzo ważne. Artur, jak wchodziliśmy do studia, pokazał mi taką jedną rzecz odnośnie przedniego światełka. Że fajnie jest, jak Państwo jedziecie na rowerze i pokazuje wam drogę, oświetlenie, a nie świeci w oczach przechodniów, żeby pokazać, jaki mamy fajny rower, żeby przykuć uwagę, bo jest to niegrzeczne, niepraktyczne i miejmy na to uwagę, żeby niebezpieczne.
Niebezpieczne, bo oślepia.
Jedziemy naprzeciwko samochodu, wąska droga, no prawdopodobieństwo, że ślepimy kierowcę jest małe, ale zawsze jest, prawda? Więc zawsze tak ustawmy tą przednią lampkę pod kątem mniej więcej 15 stopni. To jest bardzo ważne. Lampka z tyłu niech działa zawsze. Nie macie Państwo lampki z przodu? Polecam kupić ją jak najszybciej, no ale jedziecie właśnie Państwo po nią, tak? Żeby przynajmniej działała lampka z tyłu, żeby samochód, który nas mija, widział, że jedzie rowerzysta. Koledzy, tudzież koleżanki się ze mnie śmieją, że jeżdżę w kamizelce odblaskowej, ale nie wyobrażam sobie nawet w ciągu dnia, żeby wyjść na rower i jej nie zakładać, bo to jest mimo wszystko moje zdrowie, tak? I jest to też kultura dla innych członków ruchu, że mnie widzi. A, jeszcze jedno pytanie, bo jest taka właśnie trochę niepisana, może nie tyle wojna, co konflikt i wspólna niechęć, tak? Między rowerzystami a kierowcami aut. Czy zgodzisz się ze mną, że często też jest tak, że na przykład rowerzysta ma rację, tak? Kierowca zajechał mu drogę, no zwrócił mu uwagę, ale często też jest tak, że zatrzymuje się na światłach, wkłada mu dosłownie prawie głowę do samochodu i zaczyna się kłócić, bo jest urażony tym, że on ma prawo jechać po drodze, a on mu zajechał. I jest taki długi wywód. Czy jest sens?
Jedno, drugie, jedno się nakręca przez drugie, prawda, to ogólnie chamstwo na ulicach, tak? A jeśli jest kierowca, który zajeżdża rowerzyście drogę, bo uważa, że ma samochód i jest większy, no to wiadomo, że to zawsze będzie rodzić konflikt.
Mhm.
Z kolei jak będzie rowerzysta, który też nie będzie się przepisowo poruszał po ulicy i też doprowadzi tym do nerwów kierowcy, to działa w drugą stronę. No, nie da się tego, nie da się tu znaleźć złotego środka.
Oczywiście.
Najlepiej, jeśli by wszyscy przestrzegali przepisy, kodeks przepisów ruchu drogowego i wszystko byłoby bajecznie, ale wiadomo, że tak się nie da.
Mhm. Nie, no pewnie. Artur, więc tak, powoli będziemy kończyć. Jedno pytanie. Kiedy pójdziemy na rower? Już tak się umawiamy od <laughs> lutego.
No.
W lutym powiedziałeś, że jak będziesz miał trochę więcej czasu, czyli w maju.
Tak.
No ja już myślałem, że nie wiem, niedługo.
Niedługo.
Jest to bardzo wymowne.
Niedługo.
Drodzy Państwo, Z mojej strony już powoli będę kończył. Przypomnę, sprawdzajmy zawsze hamulce, sprawdzajmy dętki, sprawdzajmy też oświetlenie. Artur Pieńkowski, Michał Drzewicz.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.